A dzisiaj porozmawiamy o jednych z największych zagrożeń na Steamie dla każdego, kto ma w jakiś sposób wartościowy ekwipunek na Steamie. Fałszywe linki, które mogą wyczyścić twoje konto w kilka sekund. Wyobraź sobie, że dostajesz wiadomość z trade linkiem od swojego znajomego na Steamie, Discordzie lub Facebooku. Klikasz w ten link, no bo chcesz się czymś wymienić i co? I game over. Twój ekwipunek znika, oszust przejmuje twoje konto, a ty zostajesz z niczym. Jak to działa? Jak oszuści kradną twoje skiny w kilka sekund? Jak się przed tym bronić? Dziś wszystko ci to wytłumaczę, a więc lecimy. Ogólnie to niestety nie zgłosiła się osoba, która wygrała kałaszka w poprzednim filmie, no bo jak wiecie, są dwadzieścia cztery godziny na napisanie pod losowaniem, że jest się aktywnym widzem. Więc losujemy znowu. Co trzeba zrobić, żeby brać udział znowu w losowaniu? A wystarczy, że masz subskrypcję, zostawisz lajka oraz napiszesz co najmniej siedem słów i w następnym odcinku postaramy się wylosować. Ewentualnie za dwa odcinki, bo wyjeżdżam. A ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, gdzie dzielę się swoją wiedzą, doświadczeniem oraz chcę tu troszeczkę edukować pod względem bezpieczeństwa, bo wiele graczy naprawdę jest narażonych na oszustwa. I sam wiem, że wiele razy gracze narażają swoje konta, bo sam tak kiedyś robiłem. Więc jeżeli masz znajomego, który ma w jakiś sposób drogi ekwipunek, no to wyślij mu ten materiał, bo może się on zdecydowanie przydać. Wyobraź sobie sytuację, że ktoś wysyła ci link na przykład do oficjalnej strony, która wygląda w miarę legitnie. Jest to na przykład strona do sprzedaży i kupowania skinów. Może to być rzekomo strona na przykład do kupowania skinów, losowania na przykład skrzynek czy tym podobne. Ale może być to strona fałszywa, która jedynym zadaniem ma wyłudzić twoje dane ze Steama. Klikasz w nią i widzisz łudząco podobną stronę, która chce wyłudzić twoje dane. Logujesz się, ponieważ twoja sesja na Steamie aktualnie wygasła, chociaż niedawno się logowałeś. I nawet nie wiesz, że właśnie przekazujesz swoje dane do logowania oszustowi. Oszuści błyskawicznie logują się na twoje konto, zmieniają dane, wystawiają skiny lub przesyłają je po prostu na inne konto. A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona C S G O Skins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike dwa. Posiadają oni masę customowych skrzynek, takich gdzie możecie znaleźć na przykład skiny tylko do jednej broni, a nawet skiny tylko do samych kos. Znajdziecie tam skrzynki tanie, jak i te droższe, od tych za złotówkę trzydzieści groszy do tych za grube tysiące złotych. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co dwadzieścia cztery godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. A macie tam szansę na trafienie naprawdę wyjątkowych przedmiotów? Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Strona ma także funkcję bitew na skrzynki z innymi graczami czy chociażby z botami, jak i funkcję wymiany na przykład dwóch skinów na jeden lepszy, który nam się bardziej podoba. Logując się z moim kodem Inwestor dostajesz dziesięć procent bonusu do wpłaty, jak i dwa złote i dziesięć groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne.
Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc polecam wam grać z głową i robić to głównie dla zabawy. A jeżeli nie jara cię otwieranie skrzynek, a chcesz zdobyć lepsze skiny, wymieniając na przykład dwa gorsze na lepszy, to polecam ci stronę pirateswap, która nie wlicza cen floatów, charmów oraz naklejek do wartości skina. Więc można znaleźć tam naprawdę niebywałe okazje, a z moim kodem C S Inwestycje dostajesz trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty, więc jest jeszcze taniej. Link do strony oczywiście zostawiam w opisie. No ale jak to wygląda, że ja w ogóle mogę się pomylić, jeżeli chodzi odnośnie strony? Bo jak wiesz, oszuści stawiają strony phishingowe. Na czym to polega? A polega to na tym, że robią praktycznie identyczną stronę, która wygląda praktycznie tak samo, co jej odpowiednik w miarę legitny. A jeżeli myślisz, że ty wpisując na przykład nazwę swojej strony w przeglądarce i klikając zawsze pierwszy link, zawsze trafisz na stronę, która jest prawdziwa, no to możesz się mylić. Oszuści stosują coś takiego jak wykupywanie reklam w Google, przez co ich strony są zazwyczaj wyżej niż nawet legitne. Jak się przed tym bronić? Ja osobiście zawsze tworzę masę zakładek do każdej strony, którą używam. Na przykład czy to do C S Floata, czy to do Buffa, czy tym podobne. Do każdej z tych stron mam zakładkę w mojej przeglądarce i nie wpisuję jej i nie klikam tam żaden link. No bo nawet przez przypadek człowiek może się pomylić, no i może stracić konto. Ale przykładowy taki atak phishingowy. Jak on wygląda? Strona wygląda identycznie na przykład jak Steam, no bo ludzie też podrabiają Steama. Ale adres może różnić się na przykład jedną literką. Zamiast jakiejś tam nazwy Steam coś tam, coś tam, możemy mieć Steam coś tam, coś tam, coś tam. No i prawdopodobnie żaden taki zwykły użytkownik, który jest normalnym zjadaczem chleba i nie siedzi w tym dwadzieścia cztery na siedem, no to nie zobaczy żadnej różnicy. Strona poprosi cię o ponowne logowanie na Steamie. No i tu, jeżeli jesteś zalogowany, na przykład w przeglądarce, od razu powinna ci się zapalić czerwona lampka, bo na przykład strona pokazuje, że twoja sesja wygasła, zaloguj się ponownie. No i w takich sytuacjach polecam zawsze sprawdzać, czy to jest na pewno legitne. Nawet jeżeli strona wygląda jeden do jeden, nie zawsze będzie tak naprawdę Steamem. Po zalogowaniu się tam tracisz zazwyczaj swoje konto, tracisz hasło, oszuści mają dostęp do wszystkiego. Oszuści są sprytni i widzą, jak wzbudzić zaufanie. Mogą wysłać ci fałszywe linki w naprawdę wielu miejscach, nie tylko na Steamie, na Discordzie, na Facebooku, czy nawet na innych stronkach. Na przykład kto z was nie miał czegoś takiego, że na przykład jakiś znajomy na Messengerze wysyłał do was wiadomości, żebyście wysłali pliczka. Działa to na takiej samej zasadzie, no bo ktoś kliknął pewnie w jakiś fałszywy link, który dał dostęp do konta jakimś innym osobom. Jeśli dostaniesz link i nie jesteś pewny, czy jest on bezpieczny, oto kilka sposobów, jak go sprawdzić. Zawsze sprawdzaj adres i to najlepiej po literce. Naprawdę te adresy różnią się od siebie minimalnie i to zazwyczaj jedną literką, więc jeżeli masz naprawdę wartościowy ekwipunek, to polecam ci na serio sprawdzać literka w literkę, czy ten Steam który został wysłany, ten adres do wymiany, który został wysłany, jest legitny. Nie loguj się ponownie, jeżeli już jesteś zalogowany na Steamie, no bo od razu powinno ci to zaświecać jakąś tam czerwoną lampkę i powinieneś od razu sprawdzić, czy to jest na pewno legit strona, zanim zaczniesz cokolwiek wpisywać. Nie klikaj w linki od nieznajomych, bo to jest praktycznie na siedemdziesiąt procent scam, mój drogi. Korzystaj z rozszerzeń do przeglądarek, takich jak Steam Inventory Helper czy tym podobne. Może to pomóc, no bo często e, takie fejkowe Steamy czy tym podobne nie są podłączone do tej wtyczki. No i może to nam pomóc zlokalizować, czy jesteśmy na prawdziwym Steamie, czy jesteśmy na jakiejś stronie phishingowej. Ale jak się przed tym zabezpieczyć i uniknąć utraty swojego ekwipunku? Nie wystarczy po prostu uważać, no bo czasami człowiek nie myśli o tym i klika w pierwszą lepszą stronę, która mu się wyświetli. Warto wdrożyć kilka zabezpieczeń, które ochronią Twoje konto. Nie będę mówił tu o zabezpieczeniach typu Steam Guard, no bo to raczej każdy ma, no bo inaczej w sumie nie można mieć dostępu do rynku, a bynajmniej tak mi się wydaje, ponieważ ja mam Steam Guarda od dwa tysiące piętnastego roku, więc no tak mi się wydaje, że raczej bez tego Steam Guarda to my za dużo nie zrobimy. Używaj silnego hasła, może być to banalne, ale moim zdaniem mieć hasło do wszystkich aplikacji takie same, no to moim zdaniem jest strasznie nieodpowiedzialna rzecz. No bo jeżeli wyciekną twoje dane, na przykład na Steamie, gdzie jest to bardzo łatwo zrobić, no to możesz mieć ryzyko, że na przykład oszust wbije się na twoje konto, na twoje konto Facebook, na twoje konto Instagram i tym podobne. Taka rada, to hasło powinno być długie, zawierać cyfry i wielkie litery oraz znaki specjalne. Nie klikaj podejrzanych linków, a jeżeli możesz, to nie klikaj linków wcale, jeżeli nie są one z legitnego źródła. Jeżeli chcesz na przykład zalogować się na PirateSwapa, to zrób sobie zakładkę w przeglądarce, no bo tak jest po prostu bezpieczniej, lub po prostu wchódź na moje filmy, zejdź pod spód i kliknij w link, bo tam zawsze masz legitny link do strony, która cię przekieruje na właśnie poprawną stronę. Regularnie sprawdzaj, gdzie były logowania na twoje konto. No bo jak dobrze wiemy, czasami może być taka sytuacja, że jako zwykli użytkownicy nie zobaczymy, że ktoś się logował na nasze konto. Możesz to zobaczyć na przykład na mailu. Mi na maila przychodzi naprawdę masa powiadomień, kto się logował, kiedy i skąd. Dlatego ostatnimi czasy bardzo często to sprawdzam, no i zauważyłem, że ostatnio na moje konto logowała się osoba z Lwowa. Nie wiem jakim cudem, ale bardzo szybko na to zareagowałem, no i moje konto nie zostało w żaden sposób okradzione. Jeśli widzisz podejrzane logowanie, no to co, co musisz zrobić? Musisz oczywiście zmienić wszystko, a najlepiej napisać jeszcze do tego do Steam Supportu, że ktoś taki się logował i udowodnić im to, a najlepiej do takiego Steam Supportu napisać w języku angielskim, ponieważ wiecie, że na Polskę to oni mają troszeczkę wywalone, więc jeżeli napiszecie w języku angielskim, no to będzie zdecydowanie lepiej. A jeżeli wasz angielski jest słaby, no to po prostu napiszcie po polsku i sobie przetłumaczcie to w czacie G P T, żeby to gramatycznie brzmiało dobrze. Warto też wspomnieć o funkcji, o której mało się mówi, a może uratować wam tyłek, a jest to tryb rodzinny. Tryb rodzinny to takie dodatkowe zabezpieczenie, przez które nawet jeżeli ktoś się nam zaloguje na konto, to nie za bardzo może cokolwiek zrobić, jeżeli nie zna naszego kodu PIN.
W moim przypadku było to game changerem właśnie w sytuacji, gdy ktoś logował się na moje konto i przez to, że miałem tryb rodzinny, no nie za bardzo mógł coś zrobić, chociaż tak próbował go złamać, no bo później nie mogłem go wpisać, bo on ma blokadę po paru nieudanych wpisaniach. Ja wiem, że to może przeszkadzać w niektórych czynnościach, które może wyko- wykonywać jakiś trader, no ale ja polecam też mieć masę kont, jeżeli macie drogi ekwipunek, bo jeżeli macie ekwipunek za sto złotych, no to jak będziecie to trzymać na jednym koncie, to git, ale jak już macie ekwipunek za parę tysięcy złotych, to ja bym już to sobie rozkładał na parę innych kont, dlatego że jak stracimy, to stracimy jedno, dwa konta, a nie wszystko. Dla mnie jest to w miarę logiczne i mam nadzieję, że dla wielu osób raczej też, że mieć wiele kont na Steamie jest zdecydowanie bezpieczniej niż używać tylko jednego konta. Chociaż wiem, że większość z Was i tak używa tylko jednego, co w moim, moim zdaniem jest głupotą. Ale czy da się coś zrobić, jeżeli już nasze skiny zostały okradzione? No i tu jest clue tego odcinka, no bo bezpieczeństwo na Steamie jest bardzo ważne, no bo po tym jak zostaniemy oskamowani, to nie dostaniemy żadnej rekompensaty, a prawdopodobnie oszust, który nas oszukał, pozostanie oszustem bezkarnym. Taki jest świat, jest on brutalny i ja bardzo bym chciał, żeby to się zmieniło, ale aktualnie oszuści na Steamie są bezkarni i można robić tutaj oszustwa i przekręty jak tylko się da. No bo w sumie nikt nie traktuje tego poważnie, więc naprawdę trzeba dbać o swoje bezpieczeństwo, więc jeżeli ty chcesz dbać o swoje bezpieczeństwo, to zostaw subskrypcję na tym kanale i prześlij ten filmik dalej, żeby inne osoby dowiedziały się, że jest coś takiego jak strony phishingowe, które pobierają twoje dane, wyglądając praktycznie identycznie jak jakieś legitne strony, które możecie zobaczyć. Jeżeli nie chcecie robić na przykład różnych em, zakładek, to możecie pobrać wtyczkę Steam Inventory Helper, gdzie jest naprawdę masa porównawczych stron, gdzie można kupić skiny, no i tam z tej wtyczki zawsze przekieruję Was na stronę legitną.